Cześć, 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 z tej strony Gracjan, witam, witam. A ja jestem teraz tutaj w morzu. Super fajne morze. Super fajna woda, słona w morzu jest. A tu jest plaża właśnie w Gdańsku, plaża tam jest. A tam jest plaża w Sopocie. I daleko na horyzoncie widać właśnie molo. Molo w Sopocie, a tam daleko Gdynia. Gdynia, a tutaj Gdańsk. Gdańsk i zaraz obok Sopot. A w tamtą stronę znowu jest już Gdańsk i centrum Gdańska, a potem dalej już Stogi i następne plaże. A y, tam daleko gdzieś y, powinien być właśnie Hel. Hel, tylko y, lekko, lekko go tak widać, ale y, aparat tego nie ujmie. Y, y, aparat tego nie widzi, tego Helu, co tam jest, gdzieś w tamtej stronie jest Hel. Tenże bardzo ładne tutaj widoki. Plaża właśnie, plaża, dużo ludzi jest na plaży. No i, no i na morzu są też i łódki, i statki. Widać tam stoją statki na redzie. A tam jest daleko na horyzoncie port właśnie gdański, w Gdańsku port. No i y, lekkie fale dzisiaj są, ale nie duże fale. Tak więc, że pogoda jest dobra do pływania, ponieważ nie ma takich wysokich fal, bo jak są wysokie fale, to ciężko jest pływać. Tak więc, że pozdrawiam, pozdrawiam wszystkich właśnie z, z tutaj, z Morza Bałtyckiego, z Bałtyku. Pozdrawiam i na razie cześć, cześć, cześć.